W weekend w Puławskim Ośrodku Kultury Dom Chemika oraz na placu przed budynkiem ośrodka mieliśmy okazję podziwiać spektakle zaprezentowane w ramach wydarzenia Cyrkoprzestrzeń. To pokazy, które są nową odsłoną tradycyjnego cyrku. Nie ma tutaj pokazów żywych zwierząt, ale można za to podziwiać robiące duże wrażenie i wymagające szczególnych umiejętności artystów akrobacje, pokazy ognia czy żonglerki.
To piękne, wrześniowe, niedzielne popołudnie. Jesteśmy w Puławach z wędrownym festiwalem Cyrkoprzestrzeń. Cyrkoprzestrzeń to spektakl, który prezentuje sztukę cyrku współczesnego, nowego cyrku, takiego cyrku, gdzie najważniejsza jest ludzka kreatywność, gdzie nie widzimy już pokazów ze zwierzętami, gdzie często występujemy właśnie nie w namiocie cyrkowym, ale na przykład na ulicy czy w sali teatralnej. Ten program, ten festiwal odbywa się w ramach Przestrzeni Sztuki. To jest wyjątkowy program, który wspiera różnych artystów, takich jak my, artyści Fundacji Sztukmistrze, którzy występują podczas Cyrkoprzestrzeni, w naszych staraniach, aby dzielić się naszą sztuką w wielu różnych miejscach, jak właśnie na przykład w Puławach. Ten program, jego operatorem w naszym województwie jest Centrum Kultury w Lublinie, a sam program jest finansowany ze środków Ministerstwa Dziedzictwa i Kultury Narodowego, a jego operatorem jest Instytut Teatralny imienia Raszewskiego z Warszawy. Mamy w planie odwiedzenie pięciu miejscowości. Wczoraj byliśmy w Zamościu, dzisiaj jesteśmy w Puławach i z wspaniałą puławską publicznością przeżywamy emocje związane z pokazami akrobatyki, żonglerki, czy tak jak dzisiaj na zakończenie festiwalu spektakl Szafa Show, czyli pokaz ogniowy. Cyrkoprzestrzeń powstała dlatego, że wierzymy, że warto jest docierać z taką właśnie sztuką jak cyrk współczesny, która nie wymaga rozumienia języka, bo tutaj posługujemy się przede wszystkim językiem akrobatyki czy, czy żonglerki, która jest przystępna dla każdego i każdej, dla osób w każdym wieku i cieszymy się, że możemy podróżować z tym, co też sami kochamy, w różne miejsca i cieszymy się bardzo, że jesteśmy dzisiaj w Puławach.
Zainteresowanie zgromadzonej publiczności pokazało, że taki rodzaj cyrku jest chętnie oglądany.